Czy kiedykolwiek podczas nauki Excela zastanawialiście się, w jaki sposób program oblicza sumę, średnią, wartość minimalną lub maksymalną? To podstawowe działania, ale warto zrozumieć, jak Excel naprawdę je wykonuje. W tym odcinku skupimy się na różnicy między formułą a funkcją w Excelu. Są to dwa bardzo podstawowe pojęcia, ale odgrywają kluczową rolę w codziennej pracy z arkuszami kalkulacyjnymi. Zrozumienie tej różnicy pomoże Wam sprawniej i dokładniej korzystać z Excela. Na początek porozmawiajmy o formule. W Excelu każda formuła zaczyna się od znaku równości. Następnie ręcznie wpisujemy adresy komórek, które zawierają dane do obliczenia. Na przykład możemy wpisać halak C siedem plus D siedem plus E siedem, aby dodać wartości z tych trzech komórek. Taki zapis to właśnie formuła. Tworzymy ją samodzielnie, korzystając z odwołań do komórek i symboli matematycznych. Teraz przejdźmy do funkcji. Funkcja to gotowe narzędzie w Excelu, które wykonuje obliczenia automatycznie. Zamiast wpisywać każdą komórkę osobno, możemy użyć funkcji suma. Wystarczy zaznaczyć cały zakres komórek i wpisać formułę suma C siedem E siedem. Excel sam zsumuje wskazane wartości. Jest to bardzo wygodne, zwłaszcza przy dużej ilości danych. Jak widać, zarówno formuły, jak i funkcje operują na tych samych danych. Ostateczny wynik jest taki sam, różni się jedynie sposób zapisania obliczenia. Funkcje przyspieszają pracę i upraszczają cały proces, a formuły dają większą kontrolę nad szczegółami. Zrozumienie tej różnicy to ważny krok w nauce Excela. Umiejętność korzystania zarówno z formuł, jak i funkcji pozwoli Wam sprawnie pracować z dowolnym zestawem danych. To wszystko na dzisiaj. W kolejnych materiałach będziemy dalej odkrywać praktyczne wskazówki w ramach tego kursu podstawowego Excela. Zostańcie z nami i ćwiczcie regularnie, aby coraz lepiej radzić sobie z arkuszami kalkulacyjnymi.